Witamy serdecznie. Mamy przyjemność połączyć się bezpośrednio z Paryżem i z trenerem Tomaszem Dylakiem. Tomek, gratulacje przede wszystkim. Nie mieliśmy okazji porozmawiać wcześniej. Wiem, że było co robić, miałeś co robić, cały sztab miał co robić, więc jeszcze raz ogromne gratulacje za to, co żeście zrobili.
Dzień dobry i dziękuję.
Jest to, jest to coś niesamowitego. Na, nie będę powtarzał tego wszystkiego, bo wszyscy wiemy, ile lat żeśmy na to czekali, ale najważniejsze jest to, że zostaliście ludźmi, którzy zainspirowali tłumy, zainspirowali młodszych do tego, żeby osiągać takie właśnie cele jak wy w tej chwili w Paryżu. To jest najważniejsze dla nas, tak mi się wydaje, bo staliście się ikonami i e, nikt tak dobrze nie zareklamował tej dyscypliny sportu jak wy. Także Tomek, wielkie dzięki dla ciebie, dla Julki i dla całego sztabu, wszystkich, którzy tam ciężko pracowali.
Taki był cel, Mariusz, że oprócz tego, że chcieliśmy osiągnąć coś wielkiego, no to bardzo ważne jest właśnie promocja tego naszego sportu i, i, i też właśnie Julce nawet mówiłem o tym, że, że nawet jeśli wygrywasz, to ważne jest, jak ty to pokażesz. Jej styl walki idealnie pasuje do tego, aby ludzie zaczęli się interesować tym sportem i, i to bardzo cieszy, bo co z tego, jakbyśmy wygrali, aby była cisza, a teraz wiemy, że będzie wielkie boom i, i to, co pisałem u siebie na Facebooku, że zapamiętajcie tą datę, którą Jula zdobyła medal, bo to jest początek czegoś nowego dla pięściarstwa polskiego.
Ty to wiedziałeś od lat tak naprawdę, że, że tego dokonasz. Ja podziwiam ciebie i twoją determinację i twój e, hart ducha i pewność siebie, bo od lat o tym mówiłeś, od lat do tego dążyłeś. To się nie zrobiło e, tak samo. E, to jest sztab ludzi, który pomagał, to jest też i wkład Polskiego Związku Bokserskiego, czyli zarząd, który w ciebie uwierzył na początku, dał ci e, wolną rękę, tak naprawdę dał wszystko do tego, żebyś mógł kształtować zawodniczki i ty to zrobiłeś, zrobiłeś to genialnie.
Tak, aż sam właśnie po tym wszystkim sam siebie się boję. Dlaczego ja widzę pewne rzeczy dużo wcześniej niż one się wydarzą i najpierw one mi się pojawiają w głowie, później zaczynam mocno w nie wierzyć, później przekazuję to osobom bliskim, takim współpracownikom, później tym zawodniczkom i później to się dzieje i gdy to się spełnia, ci wszyscy ludzie, którym to mówiłem ileś lat temu, piszą do mnie, jak to się zaczynało, jak ja opowiadałem o tym. No i to jest coś niesamowitego, bo przecież ileś lat temu to było niemożliwe, a teraz to się spełnia. I widziałem dokładnie to, jak Julka przechodzi do historii. Widziałem dokładnie te łzy na wywiadach. Ja to wszystko dokładnie widziałem, to jest po prostu coś niesamowitego. Tak jakbym już kiedyś to widział, to się urodziło w mojej głowie i to się spełniło.
Mówiąc, wizjoner.
No, no mówię, troszkę aż się, aż się tego obawiam, bo to od wielu lat różne rzeczy widziałem gdzieś wcześniej i one się później yy, działy, a, a, a to widziałem jakby dokładnie, tak? Nie widziałem nigdy w życiu nic dokładnie i dlatego jeśli ktoś się mnie pyta, Tomek, czy, dlaczego tak poświęciłeś tak dużo? No bo poświęciłem i rodzinę, i, i, i przyjaciół, tak naprawdę prawie straciłem, no bo od tylu lat przecież ja nigdzie nie wychodzę, z nikim prawie nie mam kontaktu. Przecież miałem swoje pas, pasje inne i zainteresowania, całkowicie je straciłem na rzecz tej idei. No i robiłem to wszystko dlatego, bo ja w to ogromnie wierzyłem, ja to widziałem i byłem pewny, że to się wydarzy, ale czym bliżej było tego wydarzenia, no to był strach i presja, bo tylu ludziom to powiedziałem i, i, i był strach, czy nie zawiodę jednak i, i czy może gdzieś się tam myliłem, ale jednak się udało.
W momencie, kiedy zdobyliście ten brązowy medal, już było wiadomo, że ten medal już jest, ta presja chyba z was wszystkich zeszła. Z ciebie, z Julki, z całego sztabu i teraz tak naprawdę od kilku walk bawicie się boksem, cieszycie się nim w pełnej krasie, to widać na ringu u Julki. E, widać, że, że po prostu to sprawia wam, wam ogromną radość.
Mm, tak, dokładnie tak jest. Presja ogromna była do walki o medal. Po walce medalowej, no to uszły ze mnie wszystkie emocje, jakie gromadziłem przez te wszystkie lata. No i to było nawet widać, jak już walczyliśmy w walce finałowej, że tam była radość, <laughs> tam już nie było płaczu, tam była ogromna radość, ogromnie się cieszyliśmy całym sztabem i to była piękna chwila, bo w momencie, gdy my zdobyliśmy medal, a po chwili oszukali Elkę, to jechaliśmy do wioski, nie było żadnej radości, zbiliśmy tylko piątkę i siedzieliśmy cicho, więc to był taki dziwny moment, bo z jednej strony Julka zrobiła coś przeogromnego, cały sztab zrobił coś przeogromnego, a my się w ogóle nie cieszyliśmy, nawet nie wypadało się cieszyć po, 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 po takiej walce Elki, gdzie dla Elki załamał się świat.
Dlatego e, ja to powtarzam od dłuższego czasu, jak was widzę e, i staram się też, żeby inni o tym wiedzieli, że tworzycie tak naprawdę jeden wielki team. Jesteście rodziną i naprawdę się wspieracie i to jest chyba wasza siła. To jest coś, co was napędza i pcha ku tym większym sukcesom.
Tak, no dokładnie tak jest.
Ja sam nie zrobiłbym tu nic i tego wszystkiego by nie było. Ten sztab ludzi, no to są już no tak naprawdę przyjaciele, już tyle lat ze sobą spędziliśmy, wszystko o sobie wiemy, pomagamy sobie wzajemnie, każdy z nas jest od czegoś innego, oni dokładnie wiedzą, jakie ja mam słabości, tam gdzie ja mam słabości, to oni mają plusy, więc każdy z nas w odpowiednim momencie przejmuje stery i, i to dowodzenie, więc tak naprawdę w momencie sukcesu najbardziej pokazują mnie, no ale my wszyscy wiemy, że to jest sztab ludzi, to jest przecież człowiek skała, czyli Kamil Goiński, prawie jak brat, który jest ze mną od początku, jeszcze jest za czasów, jak prowadziliśmy kadrę Wielkopolski, więc znamy się naprawdę już tyle czasu i tyle dni spędzamy ze sobą, bo przecież prawie zawsze śpimy w jednym pokoju. Kamil Gorząd, czyli niesamowicie pozytywna osoba. No, jeśli coś się dzieje, to to jest osoba, która wszystko załatwi. No, no ja nie, nie wiem, czy znałem i czy poznam kiedykolwiek kogoś bardziej pozytywnego od niego. Jakub Sawicki, który od początku, od przejęcia kadry juniorek, jak mu przedstawiłem plan działania, to zabłysły mu oczy i uwierzył w to wszystko. I pomimo, pomimo tego, że jesteśmy całkiem innymi osobami, pomimo tego, że jest, mamy całkiem inną ideologię, no, wszyscy, różnimy się tak naprawdę wszystkim, no to połączyła nas ta idea i ta wiara w to, że możemy przejść do historii. Do tego Erwin Ust, fizjoterapeuta, który jeszcze był za czasów poprzedniej kadry i przeszedł, więc on jest bardzo długo już z nami. Doszedł Michał Kosowicz, człowiek, który znajduje walki, których nie da się znaleźć, który jest od czarnej roboty, od najgorszych rzeczy, których nikomu się nie chce robić. Więc tak naprawdę, no, no, gdyby nie ten cały sztab, to, to by było niesamowicie ciężko cokolwiek zdobyć. Do tego Polski Związek Bokserski na czele z prezesem Grzesiem i z prezesem Maćkiem od początku uwierzyli. I gdyby byli inni prezesi, to po pierwsze pewnie by mi nie uwierzyli, po drugie pewnie by się wtrącali w moją kadrę, pewnie próbowaliby mi coś narzucać. Przez wszystkie lata oni nic nie próbowali, uwierzyli we mnie bezgranicznie i pomimo gorszych momentów, jak na przykład Igrzyska Europejskie, nie przestali we mnie wierzyć i cały czas wspierali, a przecież każdy wie, że nie było łatwo i, i, i tak naprawdę środowisko bokserskie no nie za bardzo mnie lubi, z tego powodu, że ja jestem jednak z innego świata. Zrobiłem rewolucję trochę w tym boksie i No i dużo osób nie chciało tego sukcesu i pewnie nie chce, a, a oni byli cały czas ze mną i, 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 i to jest super i, i tylko czekam właśnie po finale, żeby im za to wszystko podziękować, za to, że pomimo, że obojętnie co ja chciałem i pomimo tego, że przecież nie mamy wielkiego <laughs> finansowania z ministerstwa, bo jesteśmy w ostatnim koszyku, oni znajdowali pieniądze i, i dawali mi na wszystko, co chcę, więc, więc za to dziękuję.
I tak właśnie rodzi się sukces. Właśnie trzeba zebrać grupę dobrych ludzi wokół siebie. Ty to zrobiłeś, ty potrafiłeś ich przekonać i dzięki temu mamy ten sukces, mamy to, na co tak długo czekaliśmy.
Yy, tak, tak, wydaje mi się, że tak, ta cała otoczka, no nawet y, dziennikarze, no tak jak ty, Mariusz, tak jak Piotr Jagiełło, który od początku też we mnie uwierzył, no jesteście ludźmi, którzy jakby no, pomagali mi w niektórych momentach, którzy napędzali tą spiralę też sukcesu i to też jest ważne. Yy, nasza pani kierownik wyszkolenia przecież Aleksandra, no też uwierzyła od początku, kiedy, kiedy mówiłem o, o, o tych wszystkich moich wizjach. No i one były trochę dziwne, a ona też uwierzyła i w momencie, gdy stała się kierownikiem wyszkolenia, no to wszystko mocno poszło do przodu. Całe biuro przecież tworzy niesamowitą energię i my wszyscy, no więc jesteśmy jednym wspólnym teamem i bez tego byśmy tego nie osiągnęli. To widać, jak my wchodzimy do biura, jaka jest radość, jaki jest uśmiech, jak wszyscy się lubią i, i, i tego w końcu potrzebowaliśmy i to się stworzyło.
No i teraz mi powiedz, Tomek, jak wy się czujecie przed tym finałem? Niewiele już do niego zostało. E, jakie plany, jakie odczucia, jak wygląda, e, te, jak będą wyglądały te ostatnie chwile przed samym wejściem do ringu?
No pierwsza sprawa, że jesteśmy największym chyba underdogiem tych igrzysk. Właśnie trener Kosowicz mi pokazywał na bukmacherze zagranicznym, że jest sześć zero na Julkę, więc to pokazuje, jak zagraniczni eksperci nie wierzą w nas. A przecież wiecie, jak my bardzo wierzymy w ten sukces i jak my bardzo wierzymy w Julkę. Ona sama, sama też w siebie ogromnie wierzy. No i my już mamy plan na tą walkę. Spróbujemy sprawić wielką sensację, tak aby nie tylko w Polsce, tylko na całym świecie mówili o Julce Szeremecie, o gwiaździe, gwieździe polskiego pięściarstwa. A jeśli chodzi o plany, no to dzisiaj czeka nas jeszcze trening, ale ten trening będzie krótki, luźny, troszkę pod wagę. I, i, i tak naprawdę, a tak to się chodzimy, bawimy, rozmawiamy. Ja już pokażę, Julka też tu jest.
<laughs> Więc wszyscy razem siedzimy, wszyscy razem siedzimy, rozmawiamy, żartujemy.
No widzę w pełni relaks. Generalnie Tomek, chyba pełen, pełen relaks.
Rzadko kiedy gdzieś siedzimy po pokojach oddzielnie, raczej wszędzie chodzimy razem. O boksie za dużo nie rozmawiamy, tylko taktyka szybka i zaraz będę oglądał jeszcze wszystkie przegrane przeciwniczki, żeby jeszcze, jeszcze coś tam znaleźć.
Trzymamy mocno kciuki za was. Wszyscy za was mocno trzymają kciuki. Całe biuro, całe P Z B i myślę, że wszyscy Polacy trzymają kciuki za ciebie, za sztab, za Julkę. Tak naprawdę spokoju już tylko potrzeba i, i, i pewnie tej, tego wyjścia już do walki finałowej. Chcecie odpocząć.
Dziękujemy, bo, dziękujemy, bo, bo czuć tą energię od wszystkich. Dostaliśmy nawet nie setki, tylko tysiące wiadomości, nie, prawie nie do odczytania. Ja nie ciężko mi odczytać i odpisać na wiadomości, Julka to już w ogóle. Jak idziemy, tak jak kiedyś szliśmy na posiłek i zajmowało to pięć minut, to teraz trwa dwadzieścia, bo każdy Julka zatrzymuje, gratuluje, robi sobie zdjęcie. Aż się boimy, co to będzie, jak Julka wróci, czy, czy w ogóle będzie mogła normalnie przejść ulicą. Taka stała się popularna, no ale za tym czekaliśmy.
Gratulacje jeszcze raz, trzymam mocno kciuki. Tomek, będę odzywał się do ciebie po finale, na spokojnie porozmawiamy.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.